Dorota Wysocka-Schnepf atakuje Krzysztofa Stanowskiego i Roberta Mazurka, a także zapowiada pozew wobec nich. I być może nie byłoby w tym niczego dziwnego, gdyby nie fakt, że w całą sprawę wciągnęła swojego syna. I o tym wszystkim w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac. Zapraszam. Od kilku, kilkunastu godzin w mediach społecznościowych na portalu X nakręca się spirala. Spirala wymierzona przeciwko Krzysztofowi Stanowskiemu i Robertowi Mazurkowi, choć można odnieść wrażenie, że chodzi przede wszystkim o Krzysztofa Stanowskiego. Nakręca się spiralę, w której Stanowski obsadzony jest w roli czarnego charakteru, jako ten, który miał rzekomo zaatakować syna Doroty Wysockiej-Schnepf. Mówię rzekomo, bo sprawa ta jest od samego początku dziwna, ale po kolei, by lepiej Państwo ją mogli zrozumieć. Oto nieoczekiwanie Dorota Wysocka-Schnepf na portalu X napisała tak. Długo znosiłam łgarstwa i nagonkę na moją rodzinę. Szkoda czasu na hejterów i pozwy. Ale piętnowanie czternastolatka? Podłe. Mało wam dzieci zaszczutych wskutek polowania na ich rodziców? Spotykamy się w sądzie. Na początek Stanowski i Mazurek. I nie tylko oni. My, dorośli, uodporniliśmy się na ataki, ale cierpię, gdy mój synek drży, chce uciekać z Polski, boi się tu żyć. Patostreamerzy muszą za to przeprosić i zapłacić. Niech zaboli, choć strat moralnych to nie wyrówna, ale może coś zrozumieją. W ten sposób Dorota Wysocka-Schnepf odniosła się, no właśnie do końca nie wiadomo do czego, bo w żaden sposób nie nadała swojemu wpisowi kontekstu. Zaatakowała Krzysztofa Stanowskiego i Roberta Mazurka, sugerując, że w jakimś stopniu zaatakowali jej syna, że wciągają w debatę publiczną jej syna, co jest absolutnie niedopuszczalne. Tyle tylko, że Dorota Wysocka-Schnepf nie załączyła żadnego screena, żadnego fragmentu wideo, nic, co wskazywałoby na kontekst tego wpisu. Odpowiedział jej Krzysztof Stanowski. Babo, jedyne co napisałem albo powiedziałem o twoim synu, to że ma na imię po dziadku. Informacja z Wikipedii. Ja mu imienia nie dawałem, więc ewentualne pretensje możesz mieć do siebie. Napisał Krzysztof Stanowski, sugerując, że chodzi o wypowiedź, w której ten wskazał, że syn Doroty Wysockiej-Schnepf, który ma imię, na, na imię Maksymilian, otrzymał to imię po dziadku. A kim jest dziadek, czyli ojciec ojca Maksymiliana, wszyscy już doskonale wiemy. Za sprawą chociażby ostatnich miesięcy, ale także innych prac historycznych. Tyle tylko, że wydaje się, bo tak to chyba można oceniać, że Dorota Wysocka-Schnepf Dla ratowania swojego wizerunku zaczęła wciągać w całą sprawę swojego syna, traktując go niejako jak tarczę, bo momentalnie politycy związani z obozem rządzącym, część komentatorów, dziennikarzy związana z tymże obozem zaczęła atakować Stanowskiego. Jakie to jest haniebne, jakie to jest małe, jakie to jest niskie, jakie to jest skandaliczne i ohydne, że zaatakował dziecko. Właściwie nikt do końca nawet nie wiedział, w jaki sposób Stanowski miał zaatakować rzekomo syna Doroty Wysockiej-Schnepf, bo to, że dzieci czy rodzina osób publicznych powinny być wyłączone ze sporu politycznego, to jest fakt. Problem w tym, że co bardzo szybko wychwycili internauci, wszystko to trąci fałszem i hipokryzją. Z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że Dorota Wysocka-Schnepf, co też szybko przypomniano, pozowała do zdjęć z mężem i synem kilka lat temu, gdzie publicznie poinformowano, jak ma na imię, więc nie była to żadna tajemnica, nie była to żadna informacja, która nie była publiczna. Owszem, była, co zresztą, na co zresztą wskazał Stanowski. Po drugie zaś, Dorota Wysocka-Schnepf, podobnie jak wielu, wielu innych polityków i dziennikarzy, nie zwracała uwagi, najmniejszej nawet, na hejt, jaki wylał się niedawno na Kasię Nawrocką, czyli córkę prezydenta i pierwszej damy. I wtedy nie przeszkadzało to nikomu, ten hejt, który wylał się na dziecko, czy szerzej dzieci Karola i Marty Nawrockich. Ba, nie przeszkadzał też ten hejt, który wylewał się na przykład na Patryka Jakiego i jego synka. I takich przykładów można rzeczywiście mnożyć. Przykładu, przykładów ohydnej nagonki, e, ataku politycznego, tylko dlatego, że mowa jest o rodzinie tych nielubianych przez nas. I wtedy temu całemu salonowi to nie przeszkadzało. Ale teraz nagle Dorota Wysocka-Schnepf po serii kompromitacji, bo ostatnie miesiące to jest pasmo, to jest pasmo jakiejś niebywałej kompromitacji ze strony Doroty Wysockiej-Schnepf, wyskakuje i zapowiada pozwy. Nie do końca właściwie wiadomo czemu. Zresztą sam Stanowski pisał później. Widzę, że jest oburzenie, bo napisałem słowo babo. Rzeczywiście musiałem się hamować, bo słowo babo to najłagodniejsze określenie, jakie przyszło mi do głowy wobec osoby, która próbuje mnie wmanewrować w rzekome hejtowanie dziecka. I to jest prawdziwe obrzydlistwo, pomawiać kogoś o hejtowanie dziecka i grać tym dzieckiem dla odreagowania własnych traum. Pisze Krzysztof Stanowski, pisząc też w kolejnym wpisie, dosyć świeżym, przynajmniej w momencie nagrywania przeze mnie tego materiału. Cóż, pismo pani Doroty, w którym zresztą ucieka się do kłamstw, to głównie walka o dobre imię tego starszego Maksymiliana, którego nie należy łączyć ze zbrodniami komunistycznymi, bo jego udział w obławie augustowskiej był jedynie pomocniczy. I o to tak naprawdę w tym wszystkim chodzi. Znów mamy sprawę Maksymiliana Schnepfa, czyli ojca Ryszarda Schnepfa, czyli męża pani Doroty Wysockiej-Schnepf, który uważa się za aktualnie ambasadora w Rzymie, bo ojciec pana Ryszarda brał udział w obławie augustowskiej. No i teraz każdy, kto o tym przypomina, jest oczywiście niedobry. Ba, niedawno zresztą Ryszard Schnepf miał taki wywiad w Gazecie Wyborczej, gdzie próbował wybielić ojca, że właściwie to on tam był no niemalże przypadkiem, że właściwie to to jest jakaś czarna legenda i no tam było jakieś pomocnicze działania, ale absolutnie żadnych takich, które mu się mm, przypisuje. No ale cóż, każdy, kto na to wskazywał, to oczywiście z góry był niedobry. No i do obrony koleżanki i poniekąd kolegi rzucili się politycy i dziennikarze. I próbuje się teraz wykreować taki obraz, że oto Krzysztof Stanowski miał hejtować dziecko, miał atakować dziecko. I najlepsze w tym wszystkim jest to, bo przeczytałem masę wpisów, mm, słyszałem już masę wypowiedzi, że właściwie żaden z tych, żadna z tych osób atakujących Krzysztofa Stanowskiego nawet nie sprecyzował dokładnie, o co chodzi, a nie sprecyzował, bo i nie sprecyzowała tego Dorota Wysocka-Schnepf. Więc po raz kolejny mamy mechanizm, w którym próbuje się wytworzyć taką atmosferę, wręcz atmosferę nagonki, rzucając oskarżenie w przestrzeń publiczną i to ciężkiego kalibru, bo jakby nie było, nagonka na dziecko, hejtowanie dziecka jest rzeczywiście czymś ohydnym, skandalicznym i niskim. Myślę, że tu się zgodzimy. I rzuca się tym w kierunku Krzysztofa Stanowskiego, próbuje się wytworzyć takie wrażenie, że oto rzeczywiście hejtuje dzieci i na bazie tego nakręca się spiralę. No ale cóż, dwa tysiące dwudziesty piąty rok to nie jest rok dwa tysiące siódmy czy ósmy. Być może dekadę czy dwie dekady temu takie metody by zadziałały, zresztą bardzo często działały, ale teraz już nie działają. Nie działają takie szantaże moralne, w dodatku oparte na kłamstwach i manipulacjach. Media społecznościowe są dziś zupełnie inne i internauci bardzo szybko wskazują na nieścisłości, przekłamania, kłamstwa i manipulacje. No i cóż, po raz kolejny Krzysztof Stanowski jest atakowany w gruncie rzeczy za to, nie za to, co rzekomo zrobił, bo to nie o to w tym wszystkim chodzi. Jest w gruncie rzeczy atakowany po prostu za to, co do tej pory zrobił i co udało mu się osiągnąć. Jest atakowany za Kanał Zero, jest atakowany za to, jaki jest, jest atakowany za to, że nic sobie nie robi z tego całego salonu establishmentu medialnego trzeciej R P, gra im na nosie, nie bardzo mogą mu coś zrobić i za to wszystko jest teraz atakowany. Próbuje się go wdeptać w ziemię i to najgorszymi mm, obelgami, epitetami, ale Znając Krzysztofa Stanowskiego, to myślę, że w większości to po prostu po nim spływa. No ja jak na koniec, jak zawsze, proszę Państwa o komentarz, proszę pisać, proszę komentować, jak Państwo patrzą na całą tę sytuację. Choć wydaje się, że to jest dopiero początek, bo skoro Dorota Wysocka-Schnepf zapowiedziała kolejne pozwy, to wydaje się, że ta sprawa będzie miała swój ciąg dalszy. Karol Gac, kłaniam się nisko.